Jakub Kulik dla Fansportu. Wzruszony, szczęśliwy po ringowej wojnie, ale zwycięski Mateusz Don Diego Kubiszyn, król walk na gołe pięści, bo tak trzeba cię tytułować. Pani w sklepie, jak pójdziesz w poniedziałek, to powie: dzień dobry królu, dzień dobry Mateuszu.
Teraz wszyscy będą do mnie mówić champ. Wszyscy do mnie będą mówić undisputed po prostu.
Słuchaj, niesamowita walka, dużo emocji, dużo kryzysów. Natomiast zaskoczyło mnie jedno, bo ja sam, wiesz, dużo analizowałem ten pojedynek. Ta presja od samego początku, to, że nie dałeś Bartkowi miejsca na to, żeby wyprowadzał swoje akcje, czujesz, że to był klucz do zwycięstwa?
Tak, taki był plan, żeby właśnie starać się wyprzedzać, starać się narzucać tempo i właśnie nie dawać Bartkowi miejsca, bo już były te momenty, że rzeczywiście dawałem mu miejsce, no i efektem był mój knockdown, więc trzeba było to wszystko ogarniać jak należy.
Słuchaj, inteligentnie, ale też wysokie tempo narzuciłeś sobie tego pojedynku i powiem ci nawet, jak tutaj zeszłeś, to ja widzę, że ty miałbyś siłę jeszcze toczyć ten pojedynek pewnie przez 15 minut, jeśli trzeba było trzeba.
No proste, ja jestem przygotowany zawsze na długi bój i też dlatego takie tempo było już przy rozgrzewce, przy tarczowaniu. Czułem, że jest dynamit w ręce, że jest siła, że jest tlen tak jak należy. Po prostu przygotowałem się tutaj tak jak trzeba.
Słuchaj, spodziewałeś się ciężkiego boju, natomiast zaskoczył cię czymś Bartek?
Nie, Bartek wykonywał robotę swoją tak jak należy i wiadomo, i on trafiał, ja trafiałem, ale no właśnie tutaj te drobne różnice spowodowały to, że ja byłem odrobinę szybszy, odrobinę bardziej precyzyjny, odrobinę po prostu lepszy.
Słuchaj, kończę już pomału, dwa ostatnie pytania. Jak dużo znaczy dla ciebie to zwycięstwo, bo widać naprawdę dużo u ciebie emocji, ale też obawiałem się, jak zniesiesz tą presję, bo to jednak duża presja z całego tego środowiska na tobie ciążyła.
Jaka presja? Ja to robię dla przyjemności, dla spełnienia mojej chorej ambicji. Po prostu to kocham, więc jaka presja? Przyszedłem po swoje.
Słuchaj, jest jeden chętny na ten pas. Łukasz Gołt Parobiec powiedział, że chciałby zawalczyć o ten pas, chciałby zawalczyć z wygranym. Myślisz, że to jest takie potencjalne starcie, które może być na następnej Gromdzie? Na waszej następnej, tam gdzie wystąpicie.
Myślę, że jest jakieś tam wskazanie na to. Goat pokazał się z dobrej strony. No ale no myślę, że jeszcze chwilę trzeba poczekać, zanim zamarzę tą przegraną z Balboą. Zajebistą walkę tam zrobili, ale to jeszcze chwila, ale myślę, że Gołcik jest warty tego.
Mateusz, ostatnie słowa do kibiców, bo wszyscy, ja dostałem kilkadziesiąt wiadomości pytających, jak Mateusz już wygrał, oglądają, jak Mateusz. Kilka słów do nich.
Mistrz powrócił, ma się zdrów, tyle.
Odpoczywaj, gratuluję, dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki, pozdrawiam.